Jak taki interim manager powinien pracować. Zawsze zaczynamy od czegoś, co się nazywa audytem. Jest to audyt miesięczny, jest to bardzo szczegółowo dokonana analiza. Po pierwsze dlatego, że uważam, że każda organizacja jest systemem naczyń połączonych. Jest naczynko, które się nazywa sprzedaż, jest naczynko, które się nazywa marketing, jest naczynko, które się nazywa zarządzanie ludźmi, jest naczynko, które się nazywa HR, jest naczynko, które się nazywa finanse przedsiębiorstwa, jest naczynko, które nazywa się logistyka i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli wchodzi interim manager i zajmuje się tylko i wyłącznie jednym naczyniem, to znaczy sprzedaż, albo marketing, albo logistyka, albo finanse, albo cokolwiek, to może być tak, że nawet jeżeli pozapychamy dziury i pokleimy dziury w tym naczyniu, to to jest system naczyń połączonych i tak wam woda będzie wyciekała gdzieś w innych miejscach. Jeżeli w biznesie dzieje się coś nie tak, to najpierw trzeba holistycznie z helicopter view posprawdzać, co się dzieje w organizacji, a potem zejść do każdego działu i przyjrzeć się, czy na pewno wszystko tam jest realizowane właściwie.